I tam jest elegancki zjazd, taka kurwa piękna, piękna polana, kurde. A później trzeba w prawo delikatnie skręcić. Nie, taki lasek się zaczyna, to w prawo trzeba skręcić. Wyjeżdżasz na polanę, od razu masz tam kurde i głęboko wodę, kurde i wszystko. To żeśmy od, jak zaczęliśmy od...
To zobacz, ile godzin. No. I dwie i pół godziny jest zjazd do tego, do, do portu. A ten, rozumiesz, z gaczem do toru, do portu jest godzinę czasu.
Dobra, dawaj już, bo kurwa skrobię.
No to,
To mówisz, ile, ile kosztuje kurde?
Te, te z gaczami to co jeżdżę, to dwieście, dwieście złotych jest od osoby.
Szósta, panie prezesie.
Jacek!
Z tego.
Czas.
Mają, mają, możesz.
Zaczynamy wędkowanie!
Poszli.
Ogary poszły w las.
Czekamy na rybę, coś się zje, a tu nic nie nałoży. Nie, jeden oko nie. Będziemy w tym, w telewizji, Andrzej.
Tak jest.
Łowiłeś czy nie? Czy ty teraz?
Kurwa, nie, tylko nie równowarty.
Już momencik, zaraz, zaraz.
Nie, ale
Marek, do góry podnieś. Marek!
Do góry, do góry go.
Marek, do góry go.
Aby z reklamówki tylko.
Męczył, męczył i umęczył.
No piękny.
Ekstra.
Piękny okaz.
Piękny okaz. Dziękuję bardzo.
Elegancko. Już, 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 momencik.
Dawaj tego.
To jest ta jedna
Dawaj pudełko, tylko je wytarujesz.
Ale ile on waży? A mo można go zważyć?
Już go ważymy.
Dawaj w kartonik.
Zważ karton najpierw.
Ale to wytaruje się razem z kartonem.
No połóż to.
Wytaruj z kartonem.
Moment, ja jestem wagowy dzisiaj sędzia. Jest wytarowany, proszę bardzo.
No zobacz, kilo osiemdziesiąt.
dwa tysiące sto siedemdziesiąt pięć.
Brawo.
Brawo!
Różan góro!
Zdrowie zawodników i komisji sędziowskiej. O nie powiedzieć.
O Jezu.
Dobra.
No poczekaj, we dwóch jesteście, w ilu osób jesteście?
Ja z Marcinem jestem, ale jest pamiątki.
Masz coś? Pierwsze miejsce.
O Jezu, no i... Z... Nie wiem, no co z nim zrobić.
Udział w wiosennym spinningu.
Prosimy o uwagę, halo!
O Puchar Wiosny. Komisja sędziowska zakończyła nasze obrady. Mamy już przygotowanych laureatów dzisiejszego spinningu. Bym poprosił Wiesława Szczubełka, panie prezesie, o, o wkład we wręczanie.
No, cała przyjemność po mojej stronie.
Niestety, jak wiecie, Narew dzisiaj nie darzyła. Było strasznie okrutnie. Mimo podeszczu to jednak było chudo z rybą. Niemniej jednak mamy y, sześciu laureatów. I może zacznę od takiej najprzyjemniejszej dla juniora, Krzysztofa Załęskiego. Proszę bardzo, Krzysztofie. Pierwszy start w naszych zawodach.
O, brawo, brawo, brawo. Brawo, mamy dyplom?
Mamy.
Weź.
No i Stań sobie tutaj.
Krzysztof.
Chciałem Ci zakomunikować, że zająłeś pierwsze miejsce w naszym spinningowym Pucharze Wiosny w kategorii juniorów. Jest tutaj certyfikat dla Ciebie.
No, Krzysztofie, przyjmij tę statuetkę w dowód tego, że jesteś mistrzem, dobrym zawodnikiem. Na pamiątkę gratuluję serdecznie i życzę wielu jeszcze udanych startów. Ale
Poza tym komisja sklasyfikowała pięciu zawodników w kategorii seniorów.
To ja.
I tak,
Mariusz
proszę Państwa, piąte miejsce w kategorii seniorów zajął Andrzej Załęski. Andrzeju, prosimy Cię tutaj.
O, brawo, brawo.
Czy jest kolega Andrzej Załęski?
Jestem, jestem. Numer pięć.
Bardziej do, na lewo. W tą stronę bardziej.
No widzisz, dzisiaj rzeka nie darzyła, ale się niemniej jednak trochę postarałem.
Andrzejku, tu koło młodzieży, proszę. Za, tutaj, o tak.
Jest to taka na razie nagroda pocieszenia.
Gratulujemy. Pamiątkowy pucharek.
Ja liczyłem, że będziesz w pudle.
Zostań, zostań, zostań.
Zostań.
Tu, nagrodzony.
Czwarte miejsce w kategorii seniorów Dąbrowski Arkadiusz. Proszę bardzo.
Ja tylko jednego żałuję, że ty kurde notorycznie unikasz spinningu, chłopie. A dobry jesteś. Gratulacje.
Arek, pamiątka twojego, na twoje mistrzostwo, dowód, znaczy certyfikat. Z gratulacjami.
No i teraz, proszę Państwa, chcemy ogłosić clue tych zawodów, czyli trzech najważniejszych zawodników. Z tej trójki trzecim okazał się, no już myślę zdyscyplinowany, stały zawodnik Łukasz Romanik. Zapraszam Cię, Łukasz.
Dawaj, bo to musi ładnie i skadrowane. Gratulacje, proszę bardzo, pamiątkowy puchar, dyplom.
Trzymasz klasę, także kontynuacji życzymy w formie.
Czy ja mogę zgłosić protest? Nie stoją na zawody wędkarskich.
Zaraz, zaraz będziemy robili zdjęcia.
Zdjęcie nie wychodzi.
Drugie miejsce też chyba już nasza, nasz filar naszych spinningistów, Zbyszek Lis. Proszę bardzo, Zbyszku.
Zbyszkowi trzeba limit podnieść.
No to...
Zbyszek, ty to musisz, kurde, już te takie większe sztuki łapać.
No teraz po prostu tak zawęzimy, że na przykład od szczupaka trzy kilo w górę.
Zbyszek, Gratulacje. Gratulacje, podziękowania za wytrwałość, za to, że zawsze jesteś.
No i proszę szanownych zebranych. Ten, który dzisiaj złapał szczupaka, największego szczupaka, myślę, że też cały czas w formie, mimo upływającego. Marek, zapraszamy Cię bardzo.
Marek,
Marek już zwycięzca dzisiejszych zawodów, brawo!
Ja tak mówię, bo mi też upływa.
On jakieś aluzje do ciebie ma.
Bo mi też upływa.
On jakieś aluzje do ciebie ma.
Ale zobacz, stare wino jest dobre, stary wędkarz.
Mareczku, serdeczne gratulacje. Jest mi bardzo miło wręczyć tą statuetkę, ten pucharek. Z wielkimi gratulacjami.
Czy ja mogę też coś wręczyć?
Tak, panie prezesie, bardzo proszę Dokończyć dzieło.
Dziękuję. Chciałem to dzieło zakończyć i znowu się, Marek, do ciebie uśmiecham. Bo ten twój szczupak to był jedyny i największy szczupak. Ile było? Dwa kilo ponad dwa sto osiemdziesiąt.
dwa sto siedemdziesiąt pięć.
dwa sto siedemdziesiąt pięć, tak tu sędzia
Nie, jest, jest.
Jest? Ale z zawodnikami?
Tak, tak, jest.
Jeden dyplom, jeden puchar.
Chodźcie się
Za największą rybę możesz teraz
Arek, weź tą stronę. Nie, nie, bo zasłaniamy bardzo zdjęcia. Moment, moment, moment.
Prezesa nie ma.
Prezesa nie było. Moment, moment, chodźcie wszyscy uczestnicy.
Malutko. Krowa nawet.
O, i to mało. Poczekaj jeszcze.
Marian, dawaj.
No
A czy ja mogę prosić na moim aparat jedno zdjęcie?
Uwaga!
No uwaga, uwaga, jest Narew gotowa do zdjęcia.
Dobra.
Nie rozchodźcie się!
Poczekajcie.